Gnomy, czy też krasnoludki lub krośnięta, istoty uważane przez wielu za mityczne, przyjazne, pomocne człowiekowi, słodkie, niezdarne stworki. Tymczasem jednak te sukinsyny, poza tym, że istnieją, naprawdę kryją przerażający sekret. Są to stworzenia stadne, doskonale razem współpracujące, aby osiągnąć pożądany efekt. Przeważnie zamieszkują podziemia lasów i terenów wiejskich, lecz czasami również osiedlają się pod gospodarstwem, podpierdalając ludziom żywność z piwniczki, szczając do mleka i nieustannie obserwując swojego żywiciela. Znane są ze swojego zamiłowania do alkoholu. Są mięsożerne oraz zwykle cholernie bogate, zdobiąc swoje komnaty wykopanym wcześniej złotem. Niesprowokowane nie stanowią jednak poważnego zagrożenia, a czasem nawet po przywiązaniu się do jakiejś rodziny mogą, tak jak jest to przedstawione w mitach i bajkach, okazać się pomocne. Znane są także przypadki zniewolenia gnoma przez człowieka, zakuwając go w odpowiednie kajdany. Gnom taki będzie pracował dla swojego pana, kopiąc podziemne tunele w poszukiwaniu cennych surowców. Gdy się jednak uwolni, i właśnie tu przechodzimy do ich prawdziwej, okrutnej natury. Te jebane skurwysyny nie znają litości. Wkurwiony gnom jest skłonny do porwania dziecka swojego byłego pana, a to dopiero początek. Od lat funkcjonują skryte w cieniu zakony zwalczające te kurwostwo, dlatego właśnie ich liczebność znacząco zmniejszyła się. Wciąż jednak zdarzają się przypadki zamordowania człowieka przez gnoma, a rząd to tuszuje, dlatego proszę was, uważajcie na siebie, bo możecie być właśnie w tym momencie, w tej chwili obserwowani.